Jezus całkowicie poświęca się głoszeniu Ewangelii. Nie ma nawet chwili na zjedzenie chleba. I wtedy zostaje posądzony, że zwariował, odszedł od zmysłów, a później nawet, że jest opętany przez Belzebuba. Mam wrażenie, że postawa całkowitego poświęcenia się głoszeniu Ewangelii zawsze spotka się z niezrozumieniem ze strony świata po grzechu pierworodnym. I może to jest czas na refleksję, jeżeli nasza postawa życiowa nie wzbudza żadnego zdziwienia, nie napotykamy na żadne trudności z tej strony, przykre słowa, może czasem pogardę, to rzeczy, czy rzeczywiście nasze życie jest w stu procentach poświęcone Bogu i Ewangelii. Jezus nazywa tych, którzy wypełniają wolę Boga, swoim bratem, siostrą i matką. I te słowa ukazują mi trochę nową rzeczywistość, ponieważ wcześniej patrząc na relację Maryi z Jezusem, wydawała mi się ona niesamowita, niezgłębiona, ale też nieco niedostępna. I chociaż może nie nazwałam tego tak bezpośrednio, to trochę nie widziałam y, dla siebie miejsca w tej relacji. A Jezus mówi mi, że jeżeli będę wypełniać wolę Boga, będę mu jak siostra i jak matka. To znaczy, że będę mogła uczestniczyć w tej tajemnicy, jaką jest relacja Maryi z Jezusem.